Milionerka znajduje na ulicy płaczącego chłopca podczas deszczu i jest w szoku, gdy odkrywa, że został porzucony z niemowlęciem na kolanach. Zasubskrybuj kanał, aby śledzić wzruszające historie takie jak ta i nie zapomnij polubić filmu, aby oglądać więcej. Wieczór w Warszawie był jak każdy inny dla Eweliny Dąbrowskiej. Wracała do domu zmęczona po kolejnym dniu pełnym spotkań biznesowych, nieustannych telefonów i podejmowania decyzji, które ważyły miliony. Była kobietą sukcesu, właścicielką prężnie rozwijającej się firmy, a jej nazwisko w świecie finansów budziło szacunek i podziw. Miała wszystko, co mogło się wydawać istotne: pozycję, pieniądze, wpływy. A jednak gdy tamtego wieczoru zbliżała się do bramy swojej posiadłości, wydarzyło się coś, co zachwiało jej dotychczasowym życiem. Przy krawężniku, pod światłem ulicznej latarni, dostrzegła drobną sylwetkę chłopca, który mocno obejmował coś w ramionach. Nie od razu zrozumiała, co widzi. Z daleka wyglądało to, jakby ściskał stertę ubrań, może plecak. Ale gdy zrobiła kilka kroków w jego stronę, zauważyła, że to niemowlę. Maleńka dziewczynka, otulona zbyt cienkim kocykiem, spała wtulona w chłopca, który siedział na zimnym chodniku, drżąc. Ewelina zatrzymała się. Nie była osobą, która często dawała się ponieść emocjom, ale widok dzieci pozostawionych samych sobie wzbudził w niej niepokój, który nie pozwalał jej odejść. „Co ty tutaj robisz?” zapytała, kucając przy nim. Chłopiec uniósł głowę i spojrzał na nią ostrożnie. Miał duże, jasne oczy, w których odbijało się coś, co Ewelina znała aż za dobrze – strach. Nie taki zwyczajny lęk dziecka, które zgubiło się w sklepie czy dostało burę od rodzica. To był głęboki, dojrzały strach kogoś, kto widział więcej niż powinien. „Nie mam dokąd pójść”, wyszeptał, tuląc niemowlę jeszcze mocniej. Jego głos był cichy, niemal niesłyszalny, jakby obawiał się, że ktoś może ich usłyszeć i zabrać mu siostrę. Ewelina poczuła, jak coś ściska jej serce. „Jak się nazywasz?” „Szymon”, odpowiedział, a potem po chwili wahania dodał. „A to Zosia”. Dziewczynka poruszyła się lekko, ale nie otworzyła oczu. Ewelina dostrzegła, że jej buzia była blada, a usta spierzchnięte. Nie wyglądała dobrze. „Gdzie są wasi rodzice?” zapytała ostrożnie. Tym razem Szymon odwrócił wzrok. Zamilkł, jakby każde słowo było dla niego trudne do wypowiedzenia. Odeszli.
Powiedział w końcu. Zostawili nas. Ewelina wstrzymała oddech. Nie miała dzieci, nigdy nie pragnęła macierzyństwa, ale myśl o tym, że ktokolwiek mógłby porzucić własne potomstwo w tak okrutny sposób, była dla niej niewyobrażalna. Przez chwilę panowała cisza. Szymon patrzył na nią nieufnie, jakby zastanawiał się, czy może jej zaufać, a Ewelina wiedziała, że ma tylko jedną szansę, by go przekonać. Nie możecie tu zostać, powiedziała stanowczo, wyciągając do niego rękę. Chodźcie ze mną. Szymon zawahał się. Nie ufał obcym, ale potem spojrzał na Zosię. Jej delikatne ciałko wydawało się coraz bardziej wiotkie. Dobrze, szepnął. Ewelina od razu zadzwoniła do Heleny, swojej wieloletniej gospodyni. Musimy przygotować pokój dla dzieci i ciepłą kąpiel. Są w złym stanie, powiedziała, a ton jej głosu nie pozostawiał miejsca na dyskusję. Helena znała Ewelinę na tyle dobrze, by wiedzieć, że gdy podejmuje decyzję, nie ma odwrotu. Już się tym zajmuję, odparła krótko i natychmiast ruszyła do działania. Kiedy dotarli do rezydencji, Ewelina zobaczyła, jak Szymon kurczowo trzyma Zosię, jakby bał się, że ktoś mu ją odbierze. Jesteście bezpieczni, powiedziała, kładąc mu dłoń na ramieniu. Obiecuję. Ale chłopiec nie wyglądał, jakby jej wierzył. Helena przyniosła czyste ubrania i przygotowała kąpiel. Zosia została delikatnie ułożona w ciepłej wodzie, a Szymon siedział obok, nie spuszczając jej z oczu. Nie zostawię jej, powtarzał raz za razem. Ewelina usiadła naprzeciwko niego. Nie musisz. Kiedy Zosia była już przebrana, a Szymon miał na sobie świeże ubrania, Helena podała mu talerz ciepłej zupy. Chłopiec spojrzał na jedzenie nieufnie, ale głód zwyciężył. Zaczął jeść, nie wypuszczając Zosi z rąk. Ewelina obserwowała go uważnie. Szymon, powiesz mi prawdę? Zatrzymał łyżkę w połowie drogi do ust. Już mówiłem. Odeszli. Ale dlaczego? Zawahał się. Nie wiem. Ewelina nie była przekonana. Szymon, jeśli mam wam pomóc, muszę wiedzieć więcej. Chłopiec spuścił wzrok. Nie wolno mi mówić. Helena i Ewelina spojrzały na siebie. To nie była tylko historia porzuconych dzieci. Tu kryło się coś więcej. I choć tej nocy jeszcze tego nie wiedziały, wkrótce miało się okazać, że prawda jest znacznie mroczniejsza niż mogły przypuszczać. Poranek w rezydencji Eweliny Dąbrowskiej upływał w ciszy, przerywanej jedynie cichymi dźwiękami dochodzącymi z pokoju dziecięcego. Szymon od samego rana nie odstępował Zosi na krok. Każdy jego ruch był pełen czujności, jakby spodziewał się, że ktoś w każdej chwili może go rozdzielić z siostrą.
Ewelina przyglądała się temu z oddali. Niepokoiło ją, jak bardzo chłopiec był spięty, jak ciężar odpowiedzialności, który dźwigał, zdawał się go przytłaczać. Nie był to zwyczajny strach dziecka, które straciło rodziców. To było coś więcej, jakby wiedział, że to nie koniec ich problemów. Nie zdążyła jednak o tym dłużej pomyśleć, gdy Helena pojawiła się w progu salonu. Pani Ewelino, ktoś przyszedł. Mówi, że to pilne. Kobieta zmarszczyła brwi. Nie spodziewała się nikogo. Kto to? Piotr Kowalski. Ewelina spojrzała na Helenę badawczo. Wpuść go. Helena skinęła głową i zniknęła za drzwiami. Chwilę później do salonu wszedł mężczyzna w średnim wieku, ubrany w elegancki, choć lekko zmięty garnitur. Piotr Kowalski był jej sąsiadem, ale także znanym w Warszawie doradcą biznesowym. Jego zwykle opanowane spojrzenie teraz było pełne niepokoju. Musimy porozmawiać, powiedział natychmiast, rozglądając się wokół, jakby upewniał się, że nikt ich nie podsłuchuje. O co chodzi? Ewelina wskazała mu miejsce na kanapie, ale Piotr nie usiadł. Słyszałem, że przygarnęłaś dwoje dzieci. Skąd o tym wiesz? W Warszawie informacje rozchodzą się szybciej niż myślisz. Jego ton był poważny. Ale to nie wszystko. Otrzymałem wiadomości o ich rodzicach. Ewelina zmarszczyła brwi. Jakie wiadomości? Piotr podszedł do okna i spojrzał na podjazd, jakby upewniał się, że nikt go nie śledzi. Nie wiem, jak to powiedzieć, ale ich rodzina jest w ogromnych tarapatach. Dostałem telefon od kogoś, kto twierdzi, że rodzice tych dzieci mają ogromny dług u niewłaściwych ludzi. Słowa Piotra zawisły w powietrzu jak ciężka chmura. Jaki dług? Ewelina skrzyżowała ramiona. Wysoki. I to u ludzi, którzy nie zapominają o należnościach. Serce Eweliny przyspieszyło. To dlatego zniknęli? Wszystko na to wskazuje. Ktoś próbował się ze mną skontaktować, proponując, że za odpowiednią sumę poda mi miejsce ich pobytu. Ewelina spojrzała na Piotra uważnie. A jeśli to pułapka? Może być. Dlatego musisz być ostrożna. Jeśli ktoś wie, że dzieci są u ciebie, mogą przyjść po nie. Słowa Piotra uderzyły ją jak cios. Nie pozwolę na to, powiedziała stanowczo. Piotr spojrzał na nią z uznaniem, ale jego twarz wciąż pozostawała napięta. To nie jest tylko kwestia chęci, Ewelino. Ci ludzie nie żartują. Dlatego muszę wiedzieć więcej, powiedziała wstając. Przeszła przez korytarz i ruszyła w stronę pokoju, gdzie znajdował się Szymon. Chłopiec siedział na łóżku, trzymając Zosię w ramionach. Gdy zobaczył Ewelinę, napiął się, jakby spodziewał się złych wiadomości.
Szymonie, zaczęła łagodnie, musimy porozmawiać. Chłopiec spojrzał na nią czujnie, ale skinął głową. Weszli do małego gabinetu, gdzie panowała cisza. Ewelina usiadła naprzeciwko niego, chcąc, by poczuł, że nie jest sam. Chcę, żebyś wiedział, że jesteś tutaj bezpieczny. Zosia też. Ale żeby wam pomóc, muszę wiedzieć więcej o twoich rodzicach. Szymon spuścił wzrok. Nie wiem, wyszeptał. Cokolwiek pamiętasz. Chłopiec przez chwilę milczał. Potem odetchnął głęboko. Mama i tata kłócili się. Dużo. Zawsze chodziło o pieniądze. Tata mówił, że nie mamy już czasu, że jeśli nie zapłacą, stanie się coś złego. Ewelina poczuła, jak jej dłonie zaciskają się w pięści. Co dokładnie mówili? Nie wiem wszystkiego, ale tata powiedział mi pewnego dnia, że muszę pilnować Zosi, że jeśli coś im się stanie, mam zrobić wszystko, żeby nikt nam nie zrobił krzywdy. Głos chłopca zaczął drżeć, a potem zniknęli. Łzy zaczęły spływać po jego policzkach. Ewelina nie zastanawiała się. Przysunęła się bliżej i objęła go mocno. Już dobrze. Nie jesteś sam. Helena stała w drzwiach, jej oczy szkliły się od łez. Piotr, który przysłuchiwał się rozmowie, pokręcił głową. To gorsze niż myślałem, powiedział cicho. Ewelina wiedziała jedno. Ta historia nie miała prostego zakończenia. Teraz nie chodziło już tylko o to, by pomóc dzieciom. Musiała dowiedzieć się prawdy. I była gotowa na wszystko, by to zrobić. Ewelina nie była osobą, która łatwo odpuszczała. Kiedy coś budziło jej podejrzenia, dążyła do prawdy z determinacją, która nie pozwalała jej spać spokojnie. Dlatego, gdy dowiedziała się, gdzie przebywają rodzice Szymona i Zosi, nie wahała się ani chwili. Wynajęła prywatnego detektywa, skonsultowała się z prawnikiem i przygotowała się na konfrontację, której finał mógł zmienić wszystko. Marek i Ania Lewandowscy ukrywali się w wynajętym pokoju na obrzeżach Warszawy, w tanim motelu, który widział już lepsze czasy. Budynek był ponury, ściany nosiły ślady wilgoci, a korytarze pachniały mieszaniną dymu papierosowego i stęchlizny. Ewelina w towarzystwie dwóch ochroniarzy i swojego prawnika przekroczyła próg i zapukała stanowczo do pokoju numer siedemnaście. Z wnętrza dobiegł przytłumiony głos, a po chwili drzwi uchyliły się ostrożnie. Marek Lewandowski, wychudzony, z podkrążonymi oczami, spojrzał na nią nieufnie. Gdy jego wzrok padł na dwie postawne sylwetki stojące za jej plecami, jego twarz stężała.
Kim pani jest? Zapytał szorstko. Ewelina nie miała ochoty na grzeczności. Jestem osobą, która zaopiekowała się waszymi dziećmi po tym, jak je zostawiliście na ulicy. Marek zamarł. W tym samym momencie z łóżka podniosła się Ania, blada i wyraźnie osłabiona. Szymon, Zosia. Jej głos się załamał. Tak, są bezpieczni. Na szczęście. Ewelina weszła do pokoju, nie czekając na zaproszenie. Ale nie dzięki wam. Marek przełknął ślinę i nerwowo przeczesał dłonią włosy. Nie rozumie pani. Nie, to wy nie rozumiecie. Głos Eweliny był chłodny, ale pełen wściekłości. Zostawiliście dzieci same, bez żadnego wyjaśnienia. Szymon bał się każdego dźwięku, każdej obcej twarzy, bo myślał, że ktoś go zabierze. A Zosia była bliska odwodnienia, gdy ją znalazłam. Ania załkała i ukryła twarz w dłoniach. Myślicie, że mnie obchodzą wasze wymówki? Kontynuowała Ewelina. Że możecie powiedzieć przepraszamy i wszystko wróci do normy? Marek spuścił wzrok. Nie mieliśmy wyboru. Zawsze jest wybór, rzuciła. Nie, nie było! Marek nagle uniósł głos, jego oczy błysnęły desperacją. Dostawaliśmy groźby, długi rosły. Ludzie, którym byliśmy winni pieniądze, powiedzieli, że jeśli nie zapłacimy, oni, oni nie będą mieli litości. Ewelina patrzyła na niego twardo. Więc zamiast szukać pomocy, zostawiliście dzieci na pastwę losu? Chcieliśmy je ochronić. Ania nagle podniosła głowę. Jej twarz była mokra od łez. Myśleliśmy, że jeśli nas nie znajdą, to przynajmniej dzieciom nic się nie stanie. I w tym celu zostawiliście je na ulicy, bez żadnej gwarancji, że ktokolwiek się nimi zajmie? Ewelina nie mogła powstrzymać goryczy w głosie. Nie mogliśmy wymyślić nic lepszego. Marek opadł na łóżko, jakby całkowicie pozbawiony sił. Wiem, że to brzmi jak wymówka, ale to była jedyna opcja, jaką widzieliśmy. W pokoju zapadła cisza, przerywana jedynie szlochem Ani. Ewelina wzięła głęboki oddech. Macie pojęcie, co Szymon powiedział mi wczoraj? Że jego ojciec kazał mu chronić Zosię. Że był gotów oddać wszystko, byleby jej nie stracić. Ten chłopiec nosił na swoich barkach ciężar, którego nawet dorośli nie powinni dźwigać. Ania zaszlochała jeszcze głośniej. My, my nie zasługujemy na ich przebaczenie.
Ewelina zmierzyła ich spojrzeniem. Może nie, ale zasługują na rodziców, którzy spróbują to naprawić. Marek uniósł głowę. Co pani proponuje? Zatrzymam dzieci u siebie, dopóki nie staniecie na nogi. Jej głos był twardy. Znajdę wam pomoc prawną i finansową, ale pod jednym warunkiem. Jakim? Nigdy więcej ich nie zostawicie. Marek i Ania spojrzeli na siebie, a potem powoli skinęli głowami. Zrobimy wszystko, żeby to naprawić, powiedział Marek. Ewelina nie odpowiedziała. Zostawiła ich z tą obietnicą i wróciła do domu. Kiedy opowiedziała wszystko Szymonowi, chłopiec przez długi czas milczał. Patrzył na nią uważnie, jakby ważył każde jej słowo. Więc nie odeszli, bo nas nie chcieli? Zapytał cicho. Nie. Odeszli, bo byli zbyt przerażeni, żeby widzieć inną drogę. Szymon opuścił głowę, jego dłonie zacisnęły się na materiale spodni. Ale nadal nas kochają? Tak. I teraz muszą udowodnić, że są warci tej miłości. Chłopiec nie odpowiedział, ale w jego oczach pojawiła się iskra nadziei. Mijały miesiące, a życie każdego z nich zmieniało się. Zosia zaczęła śmiać się częściej, a jej rączki bez wahania sięgały do Eweliny. Szymon powoli przestawał bać się świata, wracając do życia, które wcześniej wydawało się mu niemożliwe. A Marek i Ania walczyli. Z każdym dniem budowali siebie od nowa, wiedząc, że mają drugą szansę i że tym razem nie mogą jej zmarnować. Ewelina patrzyła na to wszystko z dystansu, a jednocześnie z uczuciem, które wcześniej było jej obce. Nie była matką, nigdy nie myślała o rodzinie. Ale teraz, teraz wiedziała, że w tym wszystkim chodziło o coś więcej niż biznes, pieniądze czy wpływy. Chodziło o ludzi, o miłość, o drugą szansę, którą czasem los rzucał w najmniej oczekiwanym momencie. I choć nie planowała tego, Ewelina Dąbrowska odkryła, że właśnie to było jej prawdziwym sukcesem. Zasubskrybuj kanał, aby obejrzeć więcej takich historii.